I co, wyleczę się dzisiaj z wasabi? Czy ono jest przereklamowane? Czy jest takie jak chwalą? Zaraz zobaczymy. To jest japońskie wasabi. Przysłali mi prosto z Japonii. Nawet gazetkę mi dali. Porównamy ją z pastą wasabi House of Asia, z chrzanem tartym Madero, chrzan tarty Smaki i chrzan z Krakusa. A naszym nośnikiem smaku będzie biała kiełbasa. Mam solidną porcję wasabi na kiełbasie. No to co? Nie pachnie jakoś specjalnie ostro. Wasabi do języka. Spodziewałem się większego kopa. Samo wasabi. Gryzie delikatnie. Ale jakoś tak super mocne nie jest. No nie wiem. Natrzyjmy jeszcze trochę. Wasabi do dołu. Smacznego. Smaczne. Jakoś specjalnie mocne to to nie jest. Trochę kręci w nosie. Ciekawy smak, ale czy to jest smak, za którym bym chciał jakby podążać? Raczej nie. No dobra, idę umyć to i testujemy zwykły chrzan. Zwykły chrzan. Boże, tarka tragedia. No dobra, posmakujmy po prostu chrzanu. O, biały jest najsmaczniejszy. Chrzan na język. No dobra, jak chrzan. Sprawdźmy chrzany po prostu. Pierwszy na ogień Krakus. Chrzanem do dołu.
W ogóle kopa nie ma. Chrzan tarty, ostry smak. Chrzanem do dołu. Trochę ostrzejszy od Krakusa. Także ten lepszy od tego. Chrzan tarty Madero. Chrzanem do dołu. Też nie jest taki ostry. Ten jest ostry. Bardzo. Pasta wasabi. O! Uch, ostrzejsza. Chyba najostrzejsza jak na razie. Ma dużo bardziej wyrazisty smak wasabi niż korzeń za sto dwadzieścia złotych. A pasta kosztuje ile? No parę złotych, tak? No i macie ją dostępną w Polsce. Ma kopa. I ma ten smak. Ma ten posmak mocniejszy niż korzeń wasabi. Jestem pod wrażeniem. Okej. <clears throat> Okay. Jeszcze na kiełbasie, żeby było sprawiedliwie. No to wiem. Wasabi nada. Czuć ostrość. Tu czuć ostrość. Gdzie w nos? O, jest w nosie. Ale zabija inne smaki. Do białej, zwykły chrzan. Nie przepłacaj, kup se pastę wasabi. Taniej, lepiej, wygodniej. Weź to ściągaj teraz z Japonii. Ile problemu. No to mamy zwycięzcę. Pasta wasabi jest najmocniejsza. Ma smak korzenia i ma kopa dużo, dużo mocniejszego od tego japońskiego wasabi, oryginalnego, sprowadzonego z Japonii. No trochę zawiedzony jestem. No ale co zrobić? Z chrzanów, tych trzech, co smakowałem, to smak tarty jest najmocniejszy. I pamiętaj, zasubskrybuj, zostaw dzwoneczek i cześć, do następnego. Zostaw komentarz, napisz, co chcesz, żebym przetestował następne.